Poniedziałek, godzina 17, więc czas na kolejny Crypto News, a w nim m.in. o Bitcoinie, który kosztuje ponad 60 tysięcy dolarów i kurs jest o krok od rekordu, czyli nowego all-time high, o giełdzie Kraken, która uważa, że Bitcoin osiągnie 100 tysięcy dolarów jeszcze w tym roku. Powiemy sobie również o kryptowariacie, który odmawia rekordowej oferty 9,5 miliona dolarów za jakiś tam token NFT. Niesamowite. Samych wiadomości z rynku kryptowalut będzie dużo, dużo więcej, a więc zostańcie do końca, aby zobaczyć każdą z nich. Plus oczywiście jak zawsze zerkniemy sobie na wykres Bitcoin do USDT. Zapraszam do oglądania.
Look out! My goodness! Now he's got the back. He has done it! It is all over! Conor just slices through him like butter. Look out! Oh. Wow! Oh, what did we say before this fight? We had never seen. Oh, no. What's the retail on one of those?
Cześć, z tej strony Dominik, witam Was w kolejnym poniedziałkowym Crypto News, w którym przedstawię Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, zaznaczam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, dosłownie wszystko, co usłyszysz i zobaczysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Na samym początku chciałbym Ci przypomnieć o grupie telegramowej Crypto Podróże i oczywiście na nią Cię zaprosić. Link do tej grupy znajdziesz w opisie tego nagrania. Na grupie jest już ponad 330 osób. Są to osoby, które się wspierają, są to osoby, które przekazują ważne informacje ze świata kryptowalut, czy też airdropów, bonusów, a więc na pewno warto tam być, aby takich informacji nie przegapić, bo tak jak mówiłem nieraz, nie zawsze mam okazję, aby nagrać film o pojawiającym się airdropie, czy też bonusie. Zaglądnij, zobacz, jeżeli Ci się spodoba, zostań z nami.
Obiecanki, cacanki.
Nie wydaje mi się.
No i oczywiście przypominam, aby zobaczyć, obejrzeć to nagranie, zakupy cykliczne na Binance, ponieważ każda osoba, która obejrzy to nagranie, zostawi łapkę oraz skomentuje, ma szansę zgarnąć 10 dolarów w tokenie BUSD lub też kryptowalucie BNB. Wylosuję spośród wszystkich osób, które skomentują to nagranie, aż 3 osoby, które dostaną właśnie 10 dolców. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, koniecznie zobacz to nagranie, zostaw komentarz do 31 października, a 1 listopada wylosuję te 3 osoby, które zgarną kasiurę. Na samym początku zacznijmy od Fear and Greed Index. Jak widzicie, ekstremalna chciwość panuje na rynku, poziom 78, a więc każdy jest podjarany, podekscytowany, uważa, że Bitcoin wyskoczy to the moon, zarobią miliony monet. Takie są obecnie nastroje na rynku. Pamiętajcie, chłodna głowa to podstawa. Nie robimy tego, co tłum, nie zachowujemy się tak jak tłum, zawsze podejmujemy własną decyzję, a najlepiej to zrobić w momencie, kiedy na rynku panuje ekstremalny strach, a więc jeszcze raz to powtórzę, pamiętajcie, chłodna głowa to podstawa, nie idźmy za tłumem.
A idziesz, zającu.
Przenieśmy się teraz na CoinMarketCap i sprawdźmy, co dzieje się w największych projektach na tym rynku. Zacznijmy oczywiście od Bitcoina. Zobaczcie, ponad 9% wzrostu w przeciągu tygodnia. Obecna cena to jest 61 743 dolary. Ethereum wzrost ponad 6%, Binance Coin wzrost ponad 11% i za chwilę Wam powiem, dlaczego tak duże wzrosty mamy właśnie na tej kryptowalucie. No i to, co jeszcze przykuwa moją uwagę, jest to Polkadot, wzrost ponad 18% w przeciągu tygodnia, a obecna cena to jest 42 dolary i 59 centów. Tutaj również mam do przekazania ważną informację odnośnie tej kryptowaluty. Jeżeli chodzi o największych wygranych w tym tygodniu, jest tutaj m.in. kryptowaluta Matic, Polkadot oraz Binance Coin, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. No i zacznijmy właśnie od newsu dotyczącego kryptowaluty BNB, a konkretnie blockchainu, na którym jest zbudowany, czyli Binance Smart Chain, miliard dolarów przeznaczony na rozwój tego właśnie blockchaina. CEO giełdy Binance potwierdził stworzenie nowego funduszu, który ma zostać wykorzystany do wspierania prac nad rozwojem sieci BSC. Biorąc pod uwagę, że chodzi o kwotę miliarda dolarów, jest to prawdopodobnie największa tego typu inicjatywa w historii kryptowalut. To naprawdę robi wrażenie. Ta kwota na mnie zrobiła niesamowite wrażenie. Tak ogromne pieniądze z założenia mają przyspieszyć masową adopcję i skalowanie Binance Smart Chain. Wspomniany wyżej miliard dolarów ma zostać wykorzystany do prac nad czterema kluczowymi obszarami. Po pierwsze, Talent Development 100 milionów dolarów, Liquidity Program 100 milionów dolarów, Builder Program 300 milionów dolarów oraz Investment in Incubation Program 500 milionów dolarów. Warto pamiętać o tym, że tak naprawdę Binance Smart Chain dopiero raczkuje, on ma roczek, tak? Dopiero rok temu Binance Smart Chain został stworzony. Oczywiście jest wielu krytyków, którzy wspominają o centralizacji Binance Smart Chain w związku z tym, że ma małą ilość walidatorów, tak? Z drugiej zaś strony należy o tym pamiętać, że to jest wciąż rozwijający się projekt, a pieniądze, które teraz zostaną przeznaczone na jego rozwój, na pewno pomogą w tym, aby ten projekt jeszcze bardziej się rozwijał i nabrał zaufania. A co za tym idzie, prawdopodobnie pociągnie za sobą samą kryptowalutę BNB oraz projekty stworzone na tym blockchainie. Takie mogą być miłe konsekwencje tego, że przeznaczone zostały tak ogromne środki na rozwój tego blockchaina. Warto również wspomnieć, że z Binance Smart Chain każdego dnia korzysta obecnie ponad milion użytkowników i najpopularniejszą usługą zbudowaną na sieci Binance Smart Chain jest oczywiście zdecentralizowana giełda PancakeSwap. Giełda ta znajduje się na drugim miejscu listy DEX-ów pod względem wolumenu i na pierwszym pod względem ilości dostępnych projektów. Ale ilość projektów tak naprawdę mnie nie dziwi, ponieważ opłaty, jakie mamy przykładowo na Ethereum, a co za tym idzie, korzystając z Uniswap, tak, czyli tej giełdy, która jest na pierwszym miejscu pod względem wolumenu, nie sprzyjają temu, aby nowe projekty powstawały właśnie na sieci Ethereum. Dużo projektów, dużo małych projektów przenosi się do Binance Smart Chain, korzystając właśnie z tego blockchaina ze względu na niskie opłaty, jakie obecnie mamy na tej sieci. I teraz płynnie przeskoczmy do kolejnej kryptowaluty, która zanotowała równie duże wzrosty jak BNB, czyli Polkadot, i sprawdzimy, co mogło wpłynąć na tak duże wzrosty. Jednym z powodów, dlaczego Polkadot mogła zanotować wzrosty ponad 20% w ubiegłym tygodniu, jest informacja, że chce ona wdrożyć aukcję Parachain w pierwszej połowie listopada, czyli już za kilka tygodni. Parachainy, dla tych osób, które nie wiedzą, są to równoległe do siebie łańcuchy, które działają pobocznie obok głównej sieci, w tym przypadku Polkadot. Jak to wygląda w praktyce? Powstaje parachain, powstaje nowy blockchain już na zbudowanym blockchainie Polkadot, dzięki czemu sama sieć Polkadot nie będzie się zapychała, tak jak ma to miejsce na przykład w przypadku Ethereum. Natomiast z drugiej strony nowy łańcuch korzysta z bezpieczeństwa, jaki zapewnia łańcuch Polkadot. I to jest win-win dla obu stron, ponieważ jedni mogą skupić się na rozwoju własnej sieci, wiedząc, że nad bezpieczeństwem czuwa Polkadot, natomiast Polkadot może skupić się na tym, aby zadbać o bezpieczeństwo, bo wie, że nad rozwojem będą właśnie czuwać te projekty, które na tym blockchainie się pojawią, dzięki czemu skalowalność jest dużo większa, a jednocześnie bezpieczeństwo całego ekosystemu pozostaje na bardzo dużym poziomie. Na konferencji Sub-Zero założyciele Polkadot potwierdzili, że ich blockchain posiada obecnie możliwości techniczne do wdrożenia parachain, aukcji i pożyczek społecznościowych. Niesamowite. Czyli jeszcze oprócz tego mamy DeFi. I teraz jak to ma wyglądać w praktyce, jeżeli chodzi o głosowanie nad pierwszym parachain na blockchainie Polkadot? Pierwsza aukcja rozpocznie się już 11 listopada i będzie kontynuowana w tempie jednej aukcji tygodniowo przez 5 kolejnych tygodni, aż do ostatniej aukcji 9 grudnia. Takie aukcje w praktyce oczywiście, jak się domyślacie, mogą wpływać również na cenę kryptowaluty DOT, ponieważ duża ich ilość będzie musiała być zamrożona przez właśnie projekty, które będą chciały się podpiąć do Polkadot. Ponadto, co jest bardzo dobrą w mojej opinii informacją, pojemność projektów będzie o 75% mniejsza niż na Kusamie, co ma na celu przekładanie jakości nad ilość. W ramach tej propozycji kanaryjska sieć Kusama została wymieniona jako mająca pozytywny wpływ na ewolucję tej koncepcji zarówno pod względem abstrakcyjnym, jak i praktycznym. Oprócz pochwały niemal bezbłędnego procesu aukcji Kusama, oficjalnie raport odnotował również, że 2,4 miliona KSM zostało wniesione przez 49 tysięcy unikalnie aktywnych adresów podczas aukcji. Czyli widzicie, jak ogromna ilość tej kryptowaluty Kusama została zamrożona właśnie po to, aby brać udział w akcji. To samo może dziać się, jeżeli chodzi o Polkadot. Czy tak będzie? Czas pokaże, już niedługo się o tym dowiemy. Przejdźmy teraz na wykres Bitcoin do USDT, zanim przekażę Wam kolejne informacje, bo chcę Wam pokazać, jak wygląda sytuacja moich zagrań, jeżeli chodzi o to, co przewidywałem, a raczej na co czekałem. Tak jak tutaj mieliśmy tą ilustrację, ja sobie tylko to przybliżę.
Sekundka, sekundka. Ok, a więc gdzieś tutaj w tych okolicach obstawiałem, czy inaczej czekałem na to, że cena bitcoina albo spadnie mi tutaj do tego boksu i odpali mi pozycję long, czyli na wzrosty, lub jeżeli będzie kontynuacja wzrostów, no to gdzieś tutaj w tym czerwonym obszarze napotkamy opór i ewentualnie wówczas zejdziemy tutaj w ten zielony sektor. Niestety tak się nie stało, znaczy stety dla ceny bitcoina, bo na szczęście poszła do góry. Ja tutaj nad tym nic nie straciłem, ponieważ pozycja się nie odpaliła, no i poszliśmy ku górze. I teraz pokażę Wam, jak wygląda sytuacja obecnie, na co czekam ewentualnie, jeżeli chodzi o cenę bitcoina. Tutaj mam wyrysowany zielony obszar, czyli okolice 58 900 dolarów do 58 061 i to właśnie w tym obszarze mam pozostawioną siatkę zleceń właśnie pozycji długich. Jeżeli cena nam tu zejdzie do tego boksu, te zlecenia automatycznie mi się odpalą na giełdzie Binance. Stop loss mam ustawiony tutaj 53 960, no i take profit 1 oraz take profit 2 w tym momencie. Jeżeli chodzi o dalsze take profity, nie będę jeszcze ich ustawiał, na bieżąco będę to sprawdzał, co się będzie działo z ceną Bitcoina, natomiast 35% całej pozycji na TP1 i 55% na TP2. Resztę będę na bieżąco kontrolował i zobaczę, co tak naprawdę się dzieje. Oczywiście, jeżeli osiągniemy TP1, stop loss przesuwam w break-even, czyli w pozycję wejścia. Jeżeli chodzi o kolejną pozycję na Luna do USDT, tutaj jak widzicie złapałem stop lossa. To niestety jest wliczone w ryzyko zabawy, w cudzysłowie, grania na rynku futures. Są też stop lossy, najważniejsze jest, aby dobrze obliczyć sobie takie zagranie, żeby nie ryzykować za dużo kapitału, tak 2-3% maksymalnie na zagrywki. Wówczas mamy większe prawdopodobieństwo tego, że w dłuższym okresie na tym rynku będziemy zarabiać. Jeżeli jesteś osobą nową, no to ten rynek na pewno nie jest rynkiem, od którego powinieneś, powinnaś zacząć. Najpierw rynek spot, zapoznanie się z tym, co to jest w ogóle giełda, a później z czasem można oczywiście próbować różnych innych narzędzi, przykładowo na rynku kryptowalut i to jest właśnie jedno z nich, czyli rynek futures. Przejdźmy teraz do pary DOT do USDT i tutaj mam już ustawione zagranie, mam stop loss na 36,82, oczywiście zielony obszar jest to moja siatka zleceń, oczywiście pozycję long, czyli na wzrosty, mamy TP1, TP2, TP3 oraz TP4, tak samo jak i w przypadku Bitcoina 35%, 55%, no i pozostałe TP-ki po 5%, oczywiście jeżeli cena tam dojdzie. Pierwsze zlecenie mam tutaj ustawione zaraz u samej góry, jedno po środku i jedno tutaj na dole, zaraz na wysokości tego tutaj knota tej świeczki. Na giełdzie Binance wygląda to w ten sposób. Mam tutaj ustawione już trzy zlecenia zakupu Bitcoina, pozycję oczywiście long 0.004, 0.002 oraz 0.001, taka ilość Bitcoina, no i oczywiście po takim kursie. A tak wygląda zagranie DOT do USDT. Tutaj mam moje wejścia, oczywiście stawki. Jeżeli się oba uruchomią, zarówno Bitcoin, jak i DOT, dam Wam o tym znać na Telegramie Crypto Podróże. Wróćmy ponownie do informacji ze świata kryptowalut i skupmy się na Bitcoinie, który kosztuje ponad 60 tysięcy dolarów, a kurs BTC jest o krok od rekordu ceny, czyli all time high. Przypominam, że jest to poziom niemal 65 tysięcy dolarów, a więc tak naprawdę brakuje bardzo, bardzo mało, aby pobić ten rekord. Warto również pamiętać o tym, że w momencie, kiedy Bitcoin osiągnął prawie 65 tysięcy dolarów, Wówczas mieliśmy ten ogromny spadek o ponad 50% do niespełna 30 tysięcy dolarów za jednego bitcoina, a więc poziom okolice 65 tysięcy dolarów może okazać się również i teraz dużym oporem dla ceny. Czy tak będzie? Zobaczymy. Powodem do takich wzrostów i umocnienia się ceny bitcoina według informacji medialnych miał być brak obiekcji amerykańskiej Komisji Nadzoru Finansowego, czyli SEC, przeciwko utworzeniu Bitcoin ETF opartego o kontrakty futures śledzące cenę kryptowaluty. I tutaj właśnie mamy tą informację. Amerykański SEC zatwierdził pierwszy bitcoinowy ETF. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, czyli SEC, zatwierdziła wniosek firmy zarządzającej kryptowalutami o utworzenie funduszu typu ETF opartego na bitcoinie. Jego akcje będą notowane na Nasdaq. Warto zauważyć, że w tym roku znacznie wzrosła liczba wniosków o Bitcoin ETF właśnie w Ameryce, zwłaszcza od czasu zatwierdzenia podobnych produktów w Kanadzie i w Brazylii, o czym mówiłem już wielokrotnie na tym kanale. ETF ETF-em, tymczasem giełda kryptowalut Kraken twierdzi, że Bitcoin osiągnie 10 tysięcy dolarów jeszcze w tym roku. Zgodnie z raportem Kraken, powołując się na dane z poprzednich lat, przewiduje, że cena Bitcoina ma tendencję do gwałtownego wzrostu w ostatnim kwartale każdego roku. W tym okresie zawsze odnotowano średnie wzrosty na poziomie 119% i 58%, ale o tym mówiłem Wam również na Twitterze dokładnie 30 września i w tym poście pokazywałem Wam m.in. hossę z 2013 roku, gdzie w październiku i w listopadzie mieliśmy odpowiednio wzrosty na poziomie 59% oraz 451%. Zawsze możecie sobie do tego postu wrócić i zobaczyć w wolnej chwili. Bazując na tych statystykach, analitycy platformy wyliczają, że Bitcoin może zakończyć rok bardzo blisko 100 tysięcy dolarów, jeśli średnie wzrosty z poprzedniego roku się powtórzą. I warto zwrócić uwagę na to, że oni biorą pod uwagę wzrost na poziomie 119%, a więc przy cenie zamknięcia Bitcoina na koniec kwartału wynoszącą 43 800 dolarów, wzięli pod uwagę właśnie ten procent, ok? I wyszło im, że pod koniec roku cena może osiągnąć 96 tysięcy dolarów. A teraz może pojawić się pytanie, co jeżeli tutaj miałby się pojawić procent, który mieliśmy w 2013 roku, czyli 400%? Czy tak będzie? Nie wiem, nikt tego nie wie, to jest wróżenie z fusów. Wszystkiego dowiemy się dopiero w przyszłości. Ale jeżeli faktycznie miałby się powtórzyć scenariusz z 2013 roku, czyli 451% tak, w listopadzie, to wówczas Bitcoin mógłby osiągnąć nawet 197 100 dolarów. Wow, ale wyceny. Ciekawe, czy tak będzie. Oczywiście pamiętajcie, to jest tylko spekulacja, żadna porada inwestycyjna. Nigdy nie mamy pewności, że historia się powtórzy, także miejcie to na uwadze, ale jest to coś, o czym na pewno warto wspomnieć, tak samo jak zrobiła to giełda Kraken. A jeżeli jesteśmy przy giełdach kryptowalut, przenieśmy się na chwilę na giełdę Coinbase, która uruchomi platformę skoncentrowaną na NFT. Jedna z największych amerykańskich giełd kryptowalut wykorzysta rosnącą popularność tokenów niewymienialnych. Coinbase nie chce pozostawać w tyle za swoimi rywalami takimi jak Binance czy też FTX. Idąc w ślady konkurencji, platforma ta postanowiła uruchomić własny rynek przeznaczony do handlu NFT. Giełda ta ma zamiar konkurować z największymi graczami w branży, z tego też powodu jej celem staje się stworzenie miejsca, w którym interakcja użytkowników z tokenami niewymienialnymi, czyli NFT, będzie łatwiejsza niż gdziekolwiek indziej. Giełda, na której czele stoi Brian Armstrong, zamierza skupić się nie tylko na handlu NFT, ale również zwiększeniu zaangażowania. Według zapowiedzi platforma ta ma Pomagać twórcom, kolekcjonerom cyfrowej sztuki oraz fanom tokenów niewymienialnych w budowaniu swoich społeczności. Profile na Coinbase NFT mają być wyświetlane poszczególnym użytkownikom na podstawie ich zainteresowań, to z kolei ma ułatwić kontakt z podobnie myślącymi artystami oraz wszystkimi innymi użytkownikami. Według przedstawicieli Coinbase tokeny niewymienialne odgrywają bardzo ważną rolę w misji tej giełdy, jaką jest zwiększenie wolności gospodarczej na świecie. To jest na pewno jedna z misji, druga jest to zarobienie ogromnych pieniędzy, a dzięki tokenom NFT takie pieniądze zarobić można. Mnie cieszy to, że kolejne giełdy chcą wprowadzać NFT, bo to pozwoli rozwinąć ten rynek, to pozwoli ogólnie rozwinąć cały świat kryptowalut. Tak, jeżeli giełdy będą konkurować, jeżeli takie platformy będą ze sobą konkurować, będą stwarzać coraz to lepsze miejsca, coraz to lepsze produkty właśnie dla nas, czyli użytkowników świata kryptowalut. A jeżeli mowa o zarobkach dzięki NFT, to zobaczcie coś niesamowitego. Posiadacz CryptoPunk NFT odmawia rekordowej oferty 9,5 miliona dolarów właśnie za jego NFT. To jest niesłychane. Właściciel CryptoPunków odmówił sprzedaży CryptoPunka 6046 za 9,5 miliona dolarów. Czy sobie możecie to wyobrazić? Jakiś tam NFT, który jest gdzieś w internecie, tak? Mamy go gdzieś na jakimś portfelu, jest wart 9,5 miliona dolarów, a wy odmawiacie jego sprzedaży. Ja osobiście nie mogę sobie tego wyobrazić. Natomiast z drugiej strony, jeżeli ta osoba ma dużo kasy, tak, przykładowo kilka miliardów czy kilkanaście miliardów, to dla niego jest 9,5 miliona. Jeżeli taka jest sytuacja, ok. Natomiast jeżeli ta osoba nie ma dużej kasy, a ktoś proponuje mu 9,5 miliona dolarów i on odmawia, no to tu już się naprawdę zaczyna szaleństwo, jeżeli chodzi o rynek NFT. Tutaj w tym artykule możemy znaleźć informację, że powodem odmowy jest nierozerwalny związek NFT z jego marką i osobowością online. No jeżeli to jest jedyny powód, no to nieźle. Ja Wam może pokażę, jak ten NFT wygląda. To jest właśnie ten cyberpunk tutaj z fajeczką, z okularami, czarne włosy i za to maleństwo ktoś chciał zapłacić 9,5 miliona dolarów. To jest niesamowite, a z drugiej strony ktoś nie chciał przyjąć takiej kasy właśnie za taki NFT. Powiem Wam, że kiedyś 10 tysięcy takich cyberpunków, tak, bo tutaj mamy numer, przypomnę sobie, 6046, tak, jest ich 10 tysięcy. Kiedyś rozdawano na blockchainie Ethereum takie cyberpunki za free. Wystarczyło po prostu wziąć udział w jakimś airdropie, podać swój adres ETH i dostawałeś na adres jakąś tam ilość tych cyberpunków. Jeden, kilka, nie pamiętam, nie wiem, nie ma to teraz znaczenia. Natomiast można było to odbierać za free. Dlatego jeszcze raz chcę nawiązać do tego, abyście brali udział w wartościowych airdropach, wartościowych bonusach, ponieważ nigdy nie wiemy, co przyszłość może przynieść. Tak, jeżeli teraz podbieramy coś, co teraz wydaje nam się śmieszne, co nie ma żadnej wartości, to w przyszłości może się okazać, że na tym ruchu zarobimy naprawdę niesamowite pieniądze. Oczywiście powiecie, trzeba poczekać.
Trzeba wytrzymać napór, tak, bo te NFT nie wzrosły z dnia na dzień do tej wartości. Z czasem nabierały dopiero na wartości, tak, czyli na początku kosztował 1000 dolarów, potem 10 tysięcy, potem 100 i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie może nawet ktoś zyskać 9,5 miliona dolarów. Rekordowa sprzedaż NFT poprzednio to było ponad 7 milionów dolarów. To nie jest ewenement, tak, żebyście mieli tego jasność. Natomiast pamiętajcie o tym, odbierajcie, to nas nic nie kosztuje oprócz tego, że poświęcimy trochę czasu. Na grupie telegramowej Crypto Podróże mówię Wam o tym, pokazuję Wam różnego rodzaju airdropy. Często te airdropy dają od razu zarobić, tak jak ostatnio w filmach, które pokazywałem Wam na kanale. Czekajcie, tylko włączę mój kanał YouTube. W tym nagraniu mówiłem Wam o tym, że odebraliśmy 16 dolarów w airdropie, w którym braliśmy udział we wrześniu, tak, czyli trzeba było poczekać praktycznie 2 miesiące. Odebraliśmy tylko, wydaje się, tylko 16 dolarów, ale jest to kasa darmowa. Wykonaliśmy kilka prostych ruchów, kasa odebrana. Czemu nie korzystać? Jeżeli ktoś nie szanuje takiej kwoty, czyli 16 dolarów, w mojej opinii nie jest godzien tego, aby mieć milionów. Takie jest tylko i wyłącznie moje zdanie, wy możecie mieć swoje. No i tutaj kolejna okazja, którą pokazywałem, czyli Mozaiko rozdawało 5,5 dolara, 5,2 dolara. Każdy, kto się zgłosił o czasie, tak, bo tutaj mieliśmy tylko 5000 takich alokacji, tak, czyli 5000 osób mogło się ubiegać o 400 tokenów o tej wartości. Ten, kto skorzystał, było o czasie, odebrał, ma 5 dolarów, łącznie z 16 to już jest 21 i taki grosz do grosza i naprawdę można nazbierać fajną sumę, którą później można ewentualnie pomnażać dalej w kryptowalutach. Co jest ważne, to jest kapitał, który dostaliśmy za free, czyli nie ma tutaj ryzyka. Możemy starać się na tym rynku naprawdę zrobić fajny wynik, a tak jak mówię, odbierając przy okazji, gdzie to jest? Tutaj. Odbierając przy okazji takie właśnie rzeczy, takie cuda jak NFT różnego rodzaju, z czasem może okazać się, że one również zrobią jakiś fajny wynik. Tak jak przykładowo tokeny NFT kosmicznego meczu, które odbieraliśmy za free, a jeden z nas, tak, jedna z osób, która jest tutaj na grupie Crypto Podróże, dostała token o wartości 56 dolarów. Fajnie, fajnie. Ja osobiście zgarnąłem taki, który wart jest obecnie 1 dolar, ale wiecie, w przyszłości może się okazać, że ten 1 dolar zamieni się również na 10, 20, może 100 dolarów. Czy tak będzie, nie wiem, ale można było zgarnąć coś, co było warte już teraz 50 dolarów. Warto? Warto. Tutaj mieliśmy kolejny przykład. DC, które rozdawało tokeny NFT. Ja zgarnąłem Jessica Cruz, tak, w tym momencie nie wiem, czy to jest cokolwiek warte, czy będzie może tak, cokolwiek warte. Dostałem również Supermana, Legendary, tutaj jest Rare. Jeżeli się troszeczkę orientujecie w NFT, to wiecie, że to są dość okazałe NFT, te bardziej wartościowe, przynajmniej na rynku, których coś one znaczą. Mam nadzieję, że te również w przyszłości będą coś znaczyć, a co ważne, ja dostałem je za free. Zrobiłem kilka zadań, zalogowałem się na stronie, odebrałem NFT, później zrobiłem retweet wiadomości, że właśnie taki token dostałem, dzięki czemu dostałem kolejny, dwa tokeny odebrane, w przyszłości może będą coś warte. Ale jedno wiem, na przykładzie cyberpunków czy też kitties, tak, bo to są różne rodzaje tych NFT, musicie mieć tego świadomość, jeżeli na tym rynku jesteście niedługo, no to takich przykładów właśnie jak cyberpunk jest dużo, dużo więcej. To nie jest ewenement, że tylko i wyłącznie one dały zarobić, ale jest ewenementem to, że dają zarobić tak dużo, bo 9,5 miliona dolarów to jest niesamowita kwota. Ja wciąż nie mogę uwierzyć, że ktoś odmówił takich pieniędzy. Zobaczcie, poprzedni rekord wynosił 7,57 miliona. A tak wygląda właśnie ten cyberpunk, który wart jest ponad 7 milionów dolarów. Zobaczcie, przecież to jest po prostu śmieszne.
No ale dla kogoś daje wartość taką, że ktoś był w stanie zapłacić 7,5 miliona dolców, no to spoko. Idąc dalej, mamy tutaj z lipca 2021 roku Cyberpunk 5217 został sprzedany za 5 milionów, ponad 5 milionów dolarów. Wygląda on w ten sposób. To jest naprawdę niesamowite. Jeszcze na koniec chciałbym Wam przekazać kilka ciekawostek na moim kanale w nagraniu, dokładnie tym. Wskazałem Wam 7 firm, które posiadają najwięcej bitcoinów i między innymi właśnie Tesla jest jedną z takich firm i zobaczcie, wartość bitcoinów, które posiada Tesla od chwili zakupu wzrosła o 1 miliard dolarów, co stanowi około 65% tego, co zapłaciła firma Tesla w lutym tego roku. Myślę, że teraz kolejne firmy, widząc wynik między innymi Tesli, będą postępować podobnie, będą starać się gromadzić bitcoiny właśnie po to, aby między innymi na przykład uciec przed inflacją lub po prostu starać się pomnażać swoje aktywa. I kolejna ciekawostka, którą chcę Wam przekazać już na koniec tego nagrania, jest to całkowita wartość zablokowana w DeFi, która przekroczyła 200 miliardów dolarów. To pokazuje, że również DeFi ma się dobrze, tak samo jak i NFT. Tutaj również rozwija się ten rynek w niesamowitym tempie. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, aby korzystać z platform, które już na tym rynku coś znaczą, które mają jakieś historie. Nie wchodzimy tutaj na ślepo w dowolne platformy, które właśnie zajmują się oferowaniem produktów DeFi, ponieważ możemy stracić swoje pieniądze. Zresztą nawet na tych dobrych, w cudzysłowie, platformach, tam również można stracić pieniądze, więc pamiętajcie, korzystając z rynku DeFi, z platform typu DeFi, musimy pamiętać o tym, że nie przeznaczamy tam całego swojego kapitału, ponieważ można tutaj stracić wszystkie swoje pieniądze. No i już ostatnia informacja, Meksyk nie pójdzie w ślady Salwadoru. Przypomnę, że Salwador przyjął bitcoina jako oficjalny środek płatniczy jakiś czas temu. Meksyk mówi, że nie chce postępować podobnie. Na konferencji prasowej prezydent Meksyku wykluczył możliwość przyjęcia kryptowaluty jako prawnego środka płatniczego. Prezydent tego kraju w odpowiedzi na pytania reporterów dotyczące bitcoina powiedział: nie mamy zamiaru zmieniać się w tym aspekcie, uważamy, że musimy zachować ortodoksję w zarządzaniu finansami i nie próbować wprowadzać w tym zakresie zbyt wielu innowacji. Jak widzicie, są też kraje, które oficjalnie mówią o tym, że tego zamiaru robić nie chcą, co zrobił Salwador, przynajmniej na razie, ale pamiętajcie, my nie potrzebujemy każdego kraju na świecie, aby to zrobił. Wystarczy kilka krajów na początek, aby pomóc kryptowalutom w jeszcze szybszej adopcji. Także to tyle w tym Crypto News. Mam nadzieję, że ten odcinek był ciekawy, był interesujący. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ nie ukrywam, dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a jest nas już prawie 10 tysięcy osób, za co serdecznie Wam dziękuję. A ja widzę się z Wami w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!